Wystawa Wielkopolska w monetach i medalach. Podróż przez tysiąclecie została zorganizowana z okazji jubileuszu 50-lecia wystawy o podobnym tytule, która miała miejsce w Muzeum Narodowym w Poznaniu w 1970 roku. Chcieliśmy przede wszystkim pokazać, jak dalece wzbogaciła się wiedza dotycząca szeroko pojętego mennictwa wielkopolskiego przez ostatnie 50 lat, jak również pochwalić się przede wszystkim swoimi własnymi zbiorami, które przez ten okres również znacząco się wzbogaciły, w tym również o obiekty związane pośrednio bądź bezpośrednio z Wielkopolską. Wystawa podzielona jest generalnie na dwie części. Część monetarną, w ramach której pokazaliśmy również znaleziska monetarne, oraz część medalierską, w której osobno pokazujemy dorobek Józefa i Katarzyny Stasińskich.
Przedstawione na wystawie obiekty rozpoczynają się prawdziwym hitem. Pierwszą polską monetą wybitą w Wielkopolsce i do tego całkiem niedawno odnalezioną. Po raz pierwszy pojawiła się w wieku XIX w jednym egzemplarzu i zaginęła. Niedawno została odkryta w skarbach z Garnska na Pomorzu oraz Kalisza Rajskowa. Moneta na awersie przedstawia strzałę, która wychodzi z pęku gałązek bądź z krzaka. Na rewersie przedstawia krzyż patriarchalny, czyli typu ruskiego. Wokół jest napis łaciński z imieniem króla późniejszego Bolesława Chrobrego. Co ciekawe, kilkanaście lat późniejsza moneta, która ma taki sam krzyż, ma również na sobie imię tego naszego władcy w alfabecie staroruskim, cyrylicą. A między jedną monetą a drugą jest aż kilkanaście lat różnicy czasu wybicia. Ta, o której mówię, pierwsza, została wybita prawdopodobnie w okresie między 992 a 997 rokiem, a więc czasem, kiedy Bolesław jeszcze o koronie królewskiej nie marzył.
Najstarszym medalem, jaki prezentujemy na wystawie, jedynym medalem złotym, jest medal wybity w 1598 roku w Mennicy Poznańskiej. Dzieło rytownika tejże mennicy Rudolfa Lehmanna, który należał do najlepszych ówczesnych grawerów, rytowników stempli. Na awersie tego medalu widzimy bardzo interesujące przedstawienie pary królewskiej Zygmunta III Wazy oraz jego małżonki Anny Habsburżanki. Jest to przedstawienie bardzo reprezentacyjne. Król odziany jest tutaj taką bardzo bogato zdobioną zbroję, okryty płaszczem spiętym na ramieniu, z odkrytą głową, jak na najbardziej reprezentacyjnych swoich przedstawieniach. Królowa natomiast, co ciekawe, nosi na piersiach order Złotego Runa. Jest to o tyle interesujące, że order ten nie był nadawany kobietom, dlatego przypuszcza się, że jest to po prostu pomyłka rytownika. Na stronie odwrotnej znajduje się kompozycja heraldyczna, herby Polski, Litwy i Szwecji pod wspólną koroną oraz scena alegoryczna. Postać Tetydy i Ceres. Wymowa tego przedstawienia jest jasna, oznacza ono współdziałanie Polski i Szwecji.
Jako typowy gablotowiec, czyli muzealnik, którego obiekty będące pod opieką prezentowane są zwykle na wystawach w gablotach, wskazuje na gablotę, w której znajdują się złote monety wybite w Mennicy Bydgoskiej. Wiek XVII to czas, kiedy Rzeczpospolita Obojga Narodów jest nie tylko najrozleglejszym państwem w Europie, odnoszącym spektakularne zwycięstwa na polu wojennym, ale również czas, kiedy powstały najpiękniejsze monety i to zostały one wybite tutaj w Wielkopolsce, w Mennicy Bydgoskiej. Należą do nich dukaty i wielodukaty. Tu, w tej gablocie, możemy przyjrzeć się z bliska oryginalnej monecie dziesięciodukatowej wybitej za czasów Zygmunta III Wazy, przedstawiającej na jednej stronie reprezentacyjny wizerunek króla, a na odwrociu, jak zawsze, królewski i jednocześnie państwowy herb polsko-litewski w polu serdecznym przedstawiający rodowy herb króla Waza, otoczony orderem Złotego Runa. Obok możemy spojrzeć, niestety tylko w kopii, gdyż oryginał nie opuszcza zbiorów czapskich w Krakowie, jedyną swego rodzaju monetę, jakiej wówczas nie było w Europie w ogóle. Monetę wartości 100 dukatów.
Dopiero kilka lat później, po wybiciu takiej monety przez Zygmunta III Wazę w 1621 roku, cesarz austriacki wybił analogiczną. Jest to prawdziwy cymes na rynku numizmatycznym, bardzo rzadko pojawiający się w sprzedaży i znany w bardzo niewielu egzemplarzach. Proszę spojrzeć na przepiękny modelunek twarzy Zygmunta, który jest dziełem wybitnego artysty Samuela Ammona, który był tak dumny ze swego dzieła, że raz pięciokrotnie swoje inicjały umieścił na rewersie tej monety.
Znajdujemy się w sali, gdzie możemy zobaczyć pracę Józefa i Katarzyny Stasińskich. Jest to wyodrębniona przestrzeń wystawy, gdzie możemy się zapoznać z twórczością tego małżeństwa. O pracach Józefa Stasińskiego możemy powiedzieć zdecydowanie, że są to jedne z najlepszych prac medalierskich drugiej połowy XX wieku w Polsce. Na pewno najliczniejsze. Józef Stasiński stworzył około 2000 prac, w tym 1901 medali. Swoje prace numerował od numeru opus 1 do numeru opus 1901. Praca pod tytułem Życie zadane jest ostatnią pracą Józefa Stasińskiego. Jest to medal wykonany w 2017 roku o numerze opus 1901. Jest to także praca zamykająca niemal 70-letni okres twórczy artysty. Została wykonana z brązu. Przedstawia Madonnę trzymającą w ramionach dzieciątko. Powierzchnia medalu jest opracowana w charakterystyczny dla Józefa Stasińskiego sposób. Na wystawie możemy zobaczyć, że prace Józefa Stasińskiego układają się w pewne grupy tematyczne. Tworzył wiele prac w domowym zaciszu, są one związane z jego życiem prywatnym, przedstawiał swoją rodzinę. Są tu też prace przedstawiające tematykę wojenną, prace ukazujące wybitne postaci z Wielkopolski i nie tylko. Natomiast prezentowany medal należy do grupy medali przedstawiających tematykę religijną. Na medalu znajduje się sentencja, cytat, który przytoczę. Miłość pojmowana jako bezinteresowny dar z siebie stanowi najprawdziwszy sens życia i wolności człowieka.
Wśród medalionów i plakiet, jakie prezentujemy na wystawie, jedną z najciekawszych jest plakieta zatytułowana Chopin na Parnasie autorstwa Jana Wysockiego, jednego z najlepszych medalierów w historii polskiej sztuki medalierskiej. Plakieta ta powstała w roku 1912, kiedy Jan Wysocki konkretyzował niejako swoją drogę twórczą. Wcześniej głównie malował i rzeźbił. W tym właśnie czasie, konkretnie od roku 1913, kiedy zdobył główną nagrodę Akademii w Monachium za swoje dzieła drobnego reliefu, zdecydował się zdecydowanie właśnie wkroczyć w sztukę medalierską i rozpocząć karierę artysty medaliera. Plakieta Chopin na Parnasie łączy w sobie jak gdyby dwa plany, czyli ten plan mitologiczny oraz plan rzeczywisty. Naszego wielkiego kompozytora wprowadzają na Parnas muzy. Każda z nich ujęta jest w inny sposób.
Szanowni Państwo, z tyłu za mną znajduje się ciąg gablot dedykowanych skarbom. Pokazujemy w całej rozciągłości chronologicznej skarby od starożytności do wieku XX. Skarby, a więc to, co zostało znalezione obecnie bądź niedawno, a jest zespołem monetarnym, który kiedyś schowano w obliczu niebezpieczeństwa. Niekiedy takim zespołom towarzyszy również biżuteria. Tak właśnie jest w odniesieniu do skarbu z Wtórka, znalezionego koło Kalisza w 2015 roku w wyniku badań archeologicznych. Skarb ten składa się z denarów rzymskich okresu dynastii Antoninów i Flawiuszy, jak również biżuterii złożonej z koralików z różnych cennych materiałów, w tym z bursztynu. Ciekawy jest on również z tego powodu, że przedstawiając wizerunki cesarzy, ich małżonek i matek, Jeden z egzemplarzy tych denarów był wtórnie użyty jako medalion noszony na szyi. Wskazuje na to dziurka, którą ma tuż nad głową cesarz. Co ciekawe, ta starożytna metoda wykorzystania monet jest jak najbardziej aktualna i dziś, o czym świadczy ozdoba, którą odziedziczyłam. W taki sposób potraktowano kilkadziesiąt lat temu amerykańskiego dolara.